Nie miałem pojęcia, że w zamku są pająki. Chyba już nigdy nie zasnę.
A może gdybym odwróciła Fiducia Compellus i Kogerię? A może dałam za dużo Persuadere? Co?
Ty serio nie wiesz, w czym jest problem?
A, z trudem odkręciłam ten bałagan z zaklęciami i odesłałam je do domów. To była naprawdę potężna magia. Rano będą ją czuły w kościach. A teraz proszę, spróbuj mi wyjaśnić, jak to się stało, że czary wymknęły ci się spod kontroli.
No wiesz, ja po raz pierwszy użyłam właśnie tego zaklęcia i nie całkiem to przemyślałam, ale gdybym je odwróciła...
Ty chyba nie rozumiesz, w czym problem.
Mówiłem.
Dlaczego sądziłaś, że rzucanie zaklęć na przyjaciółki, żeby odrobić lekcję, to jest dobry pomysł?
No, jeśli spojrzeć z tej strony, to brzmi niedobrze.
Dlatego, że to jest niedobre! Starlight, nie jestem na ciebie zła, ale mnie zawiodłaś. Robiłaś takie postępy. Nie rozumiem, jak lekcja przyjaźni mogła zamienić się w coś takiego.
Dobra! Bo ja specjalnie unikałam lekcji przyjaźni.
Dlaczego?
Umiem rzucać trudne zaklęcia, ale pieczenie ciasta z Pinkie Pie mnie przeraża. Dobra, tak, wiem, że to brzmi niedorzecznie, dlatego nic nie mówiłam. Myślałam, że jak będę cię zachwycać moim talentem do magii, to może tego nie zauważysz?
Pieczenie ciast cię przeraża?
Tak, pieczenie ciast, szycie i tak dalej. A jeśli się okaże w tym zła? Nie chciałam nikomu sprawiać zawodu. No i ogólnie stać się jednym wielkim rozczarowaniem.
Starlight, naprawdę uważasz, że to dla nas ważne, czy umiesz piec?
Ale ta lekcja...
Chodziło o to, żeby lepiej poznać Pinkie, robiąc z nią coś, co kocha. To była lekcja przyjaźni, a nie kucharzenia.
A, wiesz, myślę, że mogłam czegoś nie zrozumieć.
Mówiłem.
No i co teraz?
Przyszedł czas na zaawansowaną lekcję przyjaźni. Jej tytuł to Przepraszanie.